Cześć! Witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj kochani przychodzę do Was z kolejnym prezentem na urodziny. Niestety przez naszą kochaną Pocztę Polską przyszedł troszeczkę później, ale nic nie szkodzi. I tym razem będzie to prezencik od rodziców chrzestnych mojego kanału, <laughs> od Marzenki, od Mariusza z kanału Meri i Mario. Myślę, że wszyscy znają, kochają, a jeżeli ktoś nie zna, no to pod filmikiem jest tam pod spodem macie link. Także po obejrzeniu filmiku zapraszam do nich zostawić tam co trzeba, bo przecież oglądają mnie też osoby, które mnie nie subskrybują i mogą ich nie znać. Także zapraszam, zapraszam serdecznie. To jest ogromne, kochani wy moi, także będziemy to rozbierać, myślę, dosyć długo, więc ja się po prostu zabiorę, tylko może uda mi się jakoś tą tasiemkę zdjąć, żeby jej nie zniszczyć, bo szkoda by było. Czekajcie, może jakoś się uda to chociaż rozwiązać troszkę, no bo byłoby bardzo szkoda, gdybym to poniszczyła, wiecie. Nie, no to i tak jest poplątane, zaplątane tak solidnie, że ja nie wiem, czy mi się uda to zdjąć. O, czekajcie, dobra. Poszła jedna strona, druga też. Jezu, będę ciągać nosem, przepraszam Was kochani, ale cały czas to przeziębienie daje o sobie znać. O, delikatnie zdjęte, odkładam na bok. No i zobaczymy, co Marzenka i Mariusz tutaj wymyślili. Czekajcie. O, dobra. Gdzieś tutaj są jeszcze jakieś taśmy tego pełno, wiecie. To było tak dobrze zabezpieczone. Bo oczywiście nie przyszło to w ten sposób, tylko była jeszcze na tym czarna folia i to wszystko owinięte dodatkowo dosyć dużą warstwą taśmy klejącej, także było zabezpieczone solidnie. No a przy okazji zdjęłam od razu dane, więc nie ma tutaj ryzyka, że coś się pokaże, nie daj Bóg, niechcący. Także to wszystko, myślę, jest w porządku. Ok, dobra. Czekajcie, jeszcze trochę podetnę tutaj boczkiem. O, żeby to ładnie tutaj nam zeszło. Dobra. Tu odrobinkę. Jezu, tutaj się dostać, kochani, mówię Wam. Człowiek się naobraca tym kartonem. Ogromne, ogromne serduszka proszę zostawić tam Marzence, Mariuszkowi. Kochani.
Aby tam było ich jak najwięcej, bo naprawdę nie musieli, a pamiętali, a wysłali. Szczególnie, że no wiemy, że ostatnio Marzenka miała trudny okres w życiu, więc no ja bym się wcale nie zdziwiła i wcale bym się nie obraziła, gdyby nawet mi życzeń nie napisali, a nie dość, że dostałam i życzonka w komentarzu i no jeszcze paczuszka. Poczekajcie, niech ja ten papier zdejmę. To ogromne pudło postawię sobie. Okej, dobra. Rozpakowywania ciąg dalszy. Jak widzimy, mamy jeszcze kolejną warstwę taśmy. <laughs> Zapakowane solidnie, także się troszeczkę napocimy. Ale wiadomo, jacy są Marzenka i Mariusz. Warto, kochani, po prostu warto. <laughs> Dziękuję Wam z całego, kochani, serduszka. Marzenko, Mariuszku, za to, że pamiętaliście, bo prosiłam Was kilkukrotnie, żebyście nic mi nie wysyłali. Oczywiście Marzenka, ona wie lepiej, ona wie swoje. Ja sobie mogłam jedynie pogadać, tyle mi zostało. Także już się nie kłócę, już nie marudzę, tylko dziękuję pięknie za pamięć i dziękuję ślicznie za prezencik. Okej, o Jezu, patrzcie, co tu się nam wyłania. Patrzcie, co nam się tu wyłania. Odwrócę tak, żeby o, w ten sposób może tutaj na boczku postawię. O, tak postawimy i tak powinno być w porządku. I tak, ogromniaste, przewielkie, przeogromne. Merci. Ile ono ma? 400 gram, kochani, to jest pół kilo nieba w gębie. <laughs> Dziękuję ślicznie. Przepięknie Wam dziękuję, kochani. Co my tu dalej mamy? Czekoladka z Wedela, malinowa. Niam, niam, pyszności. Co tu jeszcze dalej jest? O Jezu. Co to są? Czekoladowe praliny. O smaku brownie. Będziemy próbować. Dziękuję pięknie Wam. Co tu jeszcze dalej jest? Zestaw DAF. To jest bodajże żel pod prysznic i dezodorant. Zaraz zobaczymy. Tak, żel pod prysznic i dezodorant, kochani. Dziękuję pięknie. Nie wiem, czym sobie zasłużyłam na aż tak ogromne prezenty. Przepraszam Was za tamten bajzel mój, ale to jest moje pudełeczko na drapciaki. Jezus Maria, co wy żeście nawstawiali? Patrzcie. Żel do kąpieli. Ogień. To jest żel do kąpieli o otulającym, zmysłowym zapachu.
Nawet nie wiem, jaki to jest zapach, ale na pewno będzie pachniało cudownie. Będziemy testować. Dziękuję pięknie, kochani. Naprawdę bardzo, bardzo, bardzo Wam dziękuję. O matko, patrzcie. Patrzcie, jakie cudeńko. Jakie śliczności. Piękna bransoletka. Patrzcie, jak ona jest prześliczna. Tu sówka jeszcze i zegarek. No coś pięknego. Coś ślicznego. Dziękuję Wam pięknie. Jezu, i tutaj jeszcze coś widzę. Cóż tu takiego? Perfumka pewnie jakaś z Avonu. Ja naprawdę zaraz będę płakać, ale zawsze mogę zwalić to na mój katar. Tak, to są perfumki, kochani. Czekajcie, aż sobie psiknę. Zobaczymy. No obłędnie pachnie. Śliczna jest, dziękuję. Boże, Marzenko, Mariusz. Aż tyle tego wszystkiego, przecież no... Uff, głupio mi aż jest teraz, naprawdę. Uwierzcie mi, aż mi jest głupio. Tutaj kolejna rzecz z Avonu. Och, jakie śliczności. Patrzcie, jakie piękne kolczyki. Poczekajcie, niech ja to odłożę. Patrzcie, jakie cudeńka. Coś ślicznego. No piękne są. Włożymy, żeby się nie zniszczyły, broń Boże. Schowamy do pudełeczka z powrotem. Okej. Aż nawet nie wiem, za co mam się zabrać. Co tu dalej? Skarpeciochy. Tak, uwielbiam skarpeciochy. Mój rozmiar, bardzo dobrze trafione. Ja mam 40-41, więc na pewno będą dobre. <laughs> Śliczne, dziękuję Wam. Co tu jeszcze? Co tu jeszcze? Jeżyki. O smaku kawy. Jeżyki coffee. Super, będziemy testować. O, przepraszam Was bardzo, musiałam na szybko zatrzymać, bo kichać mi się chciało. <laughs> Przepraszam Was najmocniej. Tutaj dalej lecimy, kochani, mamy batonik Etider. Też pyszności. Co tu dalej jest? Almond. Też batonik orzechowy. Co tu jeszcze dalej? Rurki. No, kto nie lubi rurek, kochani? To można tonami jeść, jak jeszcze dobry film będzie. Co tu jeszcze dalej jest? Naszyjnik. Tak, chyba naszyjnik. No, naszyjnik. Coś pięknego. Poczekajcie sekundkę. No, już jestem. Także śliczny naszyjnik. Poczekajcie, bo ja nie wiem, czy ja mam wam jak pokazać. Tu jest taki diamencik w środku. Widzicie?
Piękny naszyjnik, dziękuję, kochani. I co tu jeszcze? I co my tu jeszcze mamy? Jeszcze jakąś ogromną pakę. Nie wiem, czy to jest czekolada, czy to są batoniki. Nie wiem, ale ogromne i będzie wcinane. Co tu jeszcze mamy? Tu jeszcze mamy wiadomą rzecz, jakby to było u Marzenki, u Mariuszka, to za chwilę. I tu jest karteczka. Kartonik, kochani, mamy już puściutki, nic tu nie ma, więc kartonik leci na podłogę. I otwieramy karteczkę. Boże, jaka piękna, patrzcie. Jaka śliczna, cudowna karteczka. W dniu urodzin dużo zdrowia, pomyślności, pogody ducha oraz samych słonecznych dni. Madziu, żyj nam długie lata. Niech ci lotto figli nie płata. <laughs> 200 lat życzą Meri i Mario. Kochani, wy moi cudowni jesteście. Wiecie o tym, ci, którzy są ze mną od początku, to wiecie o tym, że to właśnie Marzenka i Mariusz wybili mój kanał. Żeby to się niosło, żeby ludzie przychodzili, zobaczyli, czy im się będzie podobało. Oczywiście karteczka do schowania, kochani, bo to nie ma inaczej. Więc no, dzięki nim tak naprawdę istnieję, nagrywam, jestem. Dla Was przede wszystkim. Więc ogromne serducha tym bardziej dla nich tam pod spodem. Poczekajcie, kochani, ja sobie tylko to ogarnę i zaraz zobaczymy, co mamy tutaj, dobra? Okej, kochani, już jestem. Udało się. Ogarnęłam. No i patrzymy, co oni tutaj nawymyślali. Złote serduszka nasze. Patrzymy, co tutaj jest. Dobra. Tu jest pusto, wyciągnięte wszystko. I patrzymy, jak oni poszaleli. Mamy 10 razy kasa. Mamy plasterek miodu. 10 razy kasa jest z numerkiem 33. Plasterek jest z numerkiem 47. Do tego mamy retrokasę z numerkiem 42. Superlinię z numerkiem 6. Elektryzujący cash z numerkiem 43 i szmaragdowy dolar z numerkiem 45. Czy wy żeście oszaleli? Nie dość, że tyle prezentów, to jeszcze 30 zł w zdrapkach. Kochani, za dużo tego. Ja wiem, ja miałam nie jęczeć. Ja obiecałam, że ja nie będę jęczeć, tylko podziękuję grzecznie, ładnie. Ale no to się nie da, no przecież za dużo. Oj, kochani, dobra, podrapiemy sobie. Tak jak wyciągałam, tak po prostu będziemy drapać. Ogromne, naprawdę przeogromniaste serduszka, proszę, dla Marzenki, dla Mariusza. Bo im się po prostu należą. Musiałam chwileczkę Was zapauzować. Zresztą pewnie widzieliście. Dobra, przybliżam, nie gadam, drapiemy, kochani. Ok. Wyciągam sobie swój Drapciusz, drapciuszek, drapaczek i lecimy. Tutaj, kochani, dla przypomnienia, wygrywające liczby albo drożdżówka według Marzenki. <laughs> Tak to nazwijmy, niech będzie ten szmaragd cały. No i szukamy. Będziemy sobie szukać 27, 32, 18 i 26. A my mamy 11, 30, 28, 12 i 17. Dobra, drugi rządek. 14, 6, 22, 34 i 25. Także wychodzi na to, że to jest pusto, ale tutaj się kompletnie nie przejmujemy. Tym bardziej wy, Marzenko, Mariuszku, się kompletnie w ogóle nie przejmujcie, bo nie macie czym. Bo dostałam od was tak ogromny, przecudowny prezent, że to tak naprawdę jest nieważne zupełnie, kompletnie. I kochani, jeszcze korzystając z okazji, chciałabym was poprosić, że jak oglądacie filmik, żebyście w komentarzach nie zdradzali po prostu, jaki jest wynik. Dlatego, że osoby, które oglądają, niektórzy czytają najpierw komentarze. I no, już cała frajda z zabawy jest no żadna tak naprawdę z oglądania. Dlatego, że już od razu wiedzą, znają wynik. Tu był arbuz i 50 zł w bonusie. No i to już nie jest fajne, już się nie chce oglądać, tak? No nie wiem, ja tam najpierw oglądam, potem na sam koniec odnoszę się, ewentualnie jak już piszę, jak już mam na to czas, to wtedy dopiero zostawiam komentarz i czytam komentarze innych. No ale każdy ogląda po swojemu, tak? Musimy to uszanować, kochani. Więc proszę Was, nie piszcie, ile tam udało się wydrapać, tak? Czy jest plus, czy jest minus. Nie piszcie takich rzeczy, kochani. Bo to naprawdę potrafi zniszczyć zabawę innym, a no to się mija z celem. Także myślę, że czasami lepiej po prostu nie napisać nic, niż zepsuć komuś dobrą zabawę. Dobra, kochani, tutaj szukamy 4, 37, 2 i 24. Mamy 22, 23, 28, 18, 3. No tak, pomiędzy się wstrzelili. Dalej mamy 8, 35, 7, 40 i 27. Także tu też pusto. NG kontrolne. Nic się kompletnie nie dzieje, kochani. W ogóle kompletnie, totalnie się tym nie przejmujcie. Bo nie ma czym. To są tylko zdrapki, a zdrapkami przejmować się nie wolno. Dobra, będzie widać? Będzie widać, jak tak zrobię, nie? Chyba tak, chyba powinno być dobrze. Dobra, lecimy po dwa symboliki, kochani. Popcorn I słoń. I tu jest popcorn. Popcorn i słoń. Tutaj mamy słonia. I tutaj jeszcze mamy popcorn i słonika i jeszcze jednego słonika. Dobra. Kolejne dwa to tęcza i rolki. I szukamy tęcza, rolki. Tu jest tęcza, tu są rolki. Tu są rolki i to chyba tyle. Dobra, dalej lecimy, mamy czapkę i parasol. I szukamy, parasol jest tutaj, no to jeszcze kostek nam brakuje. Parasol i jeszcze jeden i czapeczka z parasolem w jednej linii i tu jeszcze jest czapeczka. Dobra. No to teraz szukamy okulary i rowerek. Okulary i rower. Okularki mamy tutaj i wsio. Dobra, to lecimy. Mamy klapki i cytrynę. I cytrynka jest tutaj. I tu jest cytrynka. I tutaj jest cytrynka. I tutaj jeszcze mamy cytrynkę. No to krabik może. I tu jest cytrynka. Ok, laczów nie widać. No to lecimy dalej. Klucz i arbuz. Klucz i arbuz. Arbuz jest tutaj. I tyle. Kolejne dwa to diament i dzwon. I szukamy diament i dzwon w jednej linii. Tu jest dzwon. Tu jest dzwon. I tu jest diament. I tu jest diament. Dobra. Teraz księżyc i leżak. Leżak jest tu. I chyba tyle. No to dalej moneta i łódź. Moneta i łódź. Tu jest łódź i moneta. I tu jest jeszcze łódź. Kolejne dwa to serduszko, to dla Marzenki, dla Mariuszka. I piłeczka. Serduszko i piłeczka. Tu jest jeszcze piłka i tu jest jeszcze piłka. Dobra. I ostatnie dwa to kwiat i balony. Balony są tu. I tutaj są balony. I jeszcze balony są tutaj. Kwiata nie ma, zdrapka pusta. Kij jej w oko. Nic się kompletnie nie dzieje. Dobra. To teraz mamy retrokasę. I szukamy diamentu albo koniczyny. Koniczyny jeszcze nigdy nie miałam w tej zdrapce. Diamenty tam się czasem zdarzały, ale koniczyn nie było. Ogólnie dupy nie urywała. Mamy jabłko, safe, gwiazda, dzwon, serducho, banany, ananas, Pierścionek, truskawka i korona i tu już kot. Także tu mamy kolejnego pustaka. Trudno, życie, nic się nie dzieje. Zero stresu, zero nerwów, nie ma potrzeby. No i szukamy trzech takich samych symboli. Mamy koronę, koronę i koronę, widzicie? I nie trzeba było się kompletnie przejmować. Już mamy pierwszą wygraną. Piąteczka na pomnożenie będzie. Super, dziękuję Wam ślicznie, kochani. Jest gwiazda, diament, diament i podkowa. Także tutaj jest drugi trolik. Dalej mamy skrzynię, skrzynię, portfel, kwiaty i diament. No, przeskoczył nam na dół Redot. No, standardowo jak to u Lotto. Dobra, to lecimy dalej. Mamy plaster, monetę, drzewo, plaster po raz drugi, skrzynia i portfel. Tutaj nam też skrzynia przeskoczyła. No to lecimy dalej. Mamy koniczynę, koniczynę i koniczynę. Patrzcie, druga wygrana, już dyszka będzie. Ale fajnie, dziękuję Wam ślicznie, kochani, naprawdę. Dalej mamy drzewo, portfel i ul. To tu już nic nie będzie. Mamy bank i plik, a w bonusie mamy, kochani, gruszkę. Więc sprawdzamy trzy korony. Mamy piątaczka i tu były trzy koniczynki. Też mamy piątaczka, także mamy, kochani, dyszkę na pomnożenie. Super, dziękuję Wam ślicznie. Widzicie, jeszcze szczęśliwa zdrapeczka. Czekajcie, gdzie są te kontrolne, bo tutaj je znaleźć to jest jakiś kosmos. One się odkrywają wtedy, jak ich nie potrzebujemy. A jak ich potrzebujemy, to ich nie ma. Mamy tutaj jedno B i drugie B. Dobra. Udało się znaleźć. Ok. Wszystko jest. Dobra, super. Także dyszka na pomnożenie jest. I ostatnia już zdrapeczka od Marzenki, od Mariuszka. 10 razy kasa. I tutaj dla przypomnienia szukamy dwóch mnożników razy 5 razy 10 i wygrywających liczb. I tutaj będziemy sobie szukać 8, 42, 14 i 12. A my mamy 8, jest wygrana, kochani. Widzicie? Widzicie, widzicie, widzicie? Szczęśliwe rączki. 11 obok. Jedynka nie ma. 40 nie ma. I czwóreczka nie ma. No to lecimy dalej. Mamy 37 nie ma. 15 bok. 35 brak. 20 nie ma. I ostatnie 23 też nie ma. A pod ósemeczką, kochani, mamy piątaczka. No i super, kochani, ja się mega cieszę. Dziękuję Wam jeszcze raz z całego serduszka za to, że o mnie pamiętaliście. SS chyba tak, nie wiem. Nie bardzo lubię tą zdrapkę, więc niby na premierce dała mi to razy 5, ale potem jakoś tak pusto w niej wiecznie było.
Dobra, mamy kodzik. Także, kochani, ja jestem 15 zł dzisiaj na plusie. Mam naprawdę pełno cudownych prezentów. Nie będę tego kartonu już teraz podnosić, bo do kartonu po prostu wszystko spakowałam z powrotem, bo bym musiała cały statyw do góry dźwignąć. Ale dziękuję Wam, kochani, z całego serduszka. Naprawdę takie przeogromniaste, wielkie serducha dla Was, za pamięć. Dziękuję Wam bardzo, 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 bardzo. 15 na pomnożenie jest, jakiś filmik na pewno z tego fajny wyjdzie. Także pamiętajcie, nie piszemy w komentarzach, ile jest wydrapane, ile się udało, jaki jest wynik. Tak, no bo to psuje zabawę niektórym. Dobra, ja już Was więcej dłużej nie trzymam. Dziękuję Wam pięknie za to, że byliście. I widzimy się, kochani, już w kolejnym odcinku. Wszystkiego dobrego, buziaczki. Pa, pa, pa.